Zobaczmy, zobaczmy te unusuale. Pooglądajmy coś lajtowszego. Zjem sobie żelkę yy, i, i no. I, i pochillujmy. Co to kurwa jest? A kobieta!
O jasny chuj, toż to laseraptor.
Myślę, że to jakiś wieżozwierz wodny. Night Shadow, fuck, zrestartował się ranking. No zrestartował się, bo pierwszy września jest. Dziękuję ci bardzo za potężne wsparcie twoje. Jak już mówiłem, w moim personalnym rankingu jesteś jak najbardziej aktywny. Na koniec możemy dla testu zobaczyć ranking ostatniego, ostatnich siedmiu dni.
Ja selv for de garvede kan det smutte.
To będzie najbardziej pokazywało. Dobra, Beszam, ale jak tak lubisz Multiego, to co ty tutaj robisz? Oglądaj jego zapisy streamów.
Welcome to Malco Theater.
O kurwa, ała! Bolesne. Kurwa, kot superagent. Jak one się tego uczą? Laura sama była. Laura to w ogóle tutaj tortury psychiczne znosiła chyba przez cały ten czas trwania tego streama z horrorowego segmentu. God damn. Co to kurwa jest za trik? Co to w ogóle są za drzwi? On wchodzi do... O nie! Ja pierdolę. No cóż, kto by pomyślał, że się to tak kurwa skończy, że urwie szafkę w kuchni. A. O mój Boże, nie, nie, nie. Co? O, totalne zrezygnowanie. Czy to jest, co to jest kurwa bieg do tyłu? Co jest kurwa? Wyglądało jak puszczone od tyłu. O Oli zapomniałeś. No Ola też, Ola też, ale nie wiem, czy Ola była tutaj sama. Dwie bohaterki strachu, przetrwania strachu.
I'm either gonna love this decision or I'm gonna highly regret it.
Kurwa się wjebał w ścianę. Zaj... O, żegnajcie drzwi. O, ja pierdolę. Wiedział, na co się pisze, doł. <laughs> Szkoda, że jeszcze bramka na niego nie spadła w, w pełni. <laughs> Przepraszam, co kurwa? Czy, czy ja dobrze... Ro, ro salmon? <laughs> Ktoś kurwa po prostu plaster i jebanego łososia dał na bagaż do samolotu. Słuchajcie, no, z jednej strony ktoś bardzo chciał swojego świeżego łososia, a z drugiej strony trochę byłby chyba ujebany. O kurwa, ucho niewyginalne? <laughs> Jezus Maria, czemu? Nie, nie tak się to robi! Naprawia się uszy kotom, a nie psuje drugie.
Okay.
Mm, Martyna by nie pogardziła, lubi masło. Kurwa. Mhm. Tak się wszyscy lubią w gastro.
<laughs> Co to kurwa? Trening do turnieju badmintona tak zwany. <laughs> Co on? Alarm odpalił. Wołał po pomoc. <laughs> Kurwa, już który klip widzę krowy na dachu? Jak krowy wchodzą na te dachy? Jak to się dzieje? Skąd one się tam biorą? Nie rozumiem.
Scusate signori, a me non sembra molto omologata questa macchina.
Kurwa, pojeździłbym takim spawakiem, ale strasznie pochyleni są. Coś. Nie, nie. <laughs> Kurwa, nie, czemu to działało? Co to kurwa było? <laughs> Iron spinning. Dobra, Lifik, okej. Rozumiem, że big krowa mnie kurwa dorwie.
Who did this?
Na szczęście nasze koty mają stosunkowo wyjebane na papier toaletowy. <laughs> Biedny kurczak. Czy go wypierdoli jakaś, jakiś karczer? O kurwa, nie karczer, tylko Achtung? Poduszka powietrzna? Jebany, dobra. Przetrwał. Backflip na lotnisku. Co <laughs> się może stać? Nie, tylko nie trik z butelką.
Sometimes I just look at you and I think to myself, how did I ever get so lucky?
To, to był inny trik z butelką niż myślałem.
I'll never know.
<laughs> Kurwa. Już myślałem, że to jeszcze zdąży przełknąć. Chujowy z ciebie golfista, <laughs> kolego! Czy on ma w ogóle jedną rękę? No raczej tak, chyba że to jakiś nowy jednoręczny golf. Nowa kategoria golfu. Kurwa. <laughs> Powinien jeszcze trzecią. Co? Nie! Dobra, endingi, których się nie spodziewasz. <laughs> Ktoś strasznie tego dzieciaka nie lubi. O! <clears throat> To by było coś. Badminton, ale jakby sam musisz sobie skombinować rakietkę i każdy ma prawo użyć, co mu się, co mu się żywnie podoba, ale nie żadnej formy rakietki. I kto wygra? Kto wybierze lepszą jakby rzecz do odbijania lotki? Parlano powiedziałbym, że całkiem nieźle. Był mały kryzys energetyczny w okolicach Wiewiórki, ale potem się robiło coraz lepiej.
Nie. Znaczy ciekaw jestem, ci wszyscy strażnicy, co mają zakaz interakcji i ruszania się, jakby, no... Jeżeli ktoś będzie stał obok i pierdolił głupoty przez sześć godzin, to muszą słuchać.
Me diz. Hein?
Czemu ta druga tak z takim zafascynowaniem się na nią patrzyła? <laughs> Jeden na kostce zostało wyrzucone. Hmm. <laughs> Co jest, kurwa? O.
About to be nine.
<laughs> Panieński pewnie. To chyba koniec, mamy zwierzątko końcowe. Unusual memes jak zwykle nie zawodzą. Nawet niektóre śmieszne, niektóre po prostu portal do innego wszechświata. Opowiadać jakieś najgorsze teorie spiskowe o kryptydach z Podlasia. Hmm. Kryptydy z Podlasia. To dopiero brzmi jak podcast. Widzę, że aktywności w szkołach dla dzieci specjalnej troski coraz bardziej zaawansowane się robią. Kurwa, shotgun w darcach.
Three, two, one.
<laughs> Nie. Zobaczymy, co tam na Discordzie słychać. Ale niekoniecznie memy, ale zobaczymy, może coś tam będzie w memach.
Is it a real cat?
<laughs>
There's a car that you wanted to build from your own. I remember you telling me about it, and it was like.
Co to za anglojęzyczna wersja nieuczesanej? O, kurwa, jaki atak. Mhm. Chyba wojna z narkotykami. <laughs> Parlano to jest jakaś strasznie pojebana wersja tej legendy o Midasie.
Hey, get away, sir. Sir.
Absolutely not.
<laughs> To tu chyba pasuje. On leży po prostu na pace traka. <laughs> Co się kurwa dzieje? Ja pierdolę, ale Uncanny Valley.
No ostatecznie ludzie, ja tego streama odpaliłem właśnie o, o wpół do trzydzieści jeden, ale liczymy czas, powiedzmy, który ja spędziłem faktycznie na ekranie. Więc odlicza do godziny drugiej czterdzieści pięć, teoretycznie czterdzieści jeden bardziej niż czterdzieści pięć, ale już mniejsza. Niechaj doleci do końca. Wolfik, no oglądać razem z nią. <laughs> Ale kontra cudowna. <laughs> Powinien zacząć kręcić jak mistrzowie sztuk wschodnich. Mm. Filipie Dobrowolski, witam cię w Koczkodanie. Dziękuję ci bardzo za twoje wsparcie. Witam cię w Zielonych, dziękuję bardzo. Mhm.
Só um pouquinho louco, né?
Ostatnia komórka w umyśle walcząca o dominację.
Na casa do vizinho, deitado.
No ja mówiłem już na samym początku, że... <laughs> że to zakończenie tylko ekskluzywne dla obecnych. Mm.
So what do you think you and Daddy are gonna be doing?
Okej.
Yeah, can you just shut the door on the way out?
Co się kurwa dzieje? Kto robi takie rzeczy? O, się zląkłem. Bardziej niż dziadzia. Co jest kurwa? Męska Karen. Gerard. Oho. Ty kurwa. Biedny kot w spokoju wysrać się nie może. Mhm, that's what she said. Siema Kuben, witam. O kurwa. <laughs> Hmm. Parlano, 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 parlano. Witam cię w chlorokauczuku, dziękuję ci bardzo za wsparcie. Miło mi mordo, witaj w zielonych, gratuluję. Nie można bez spornika, bardzo szanowable podejście. I w mordę. Uh. <laughs> Chłop chyba za dużo w G T A grał, ja pierdolę. To jest porównywalne do tego, jak po prostu tymi kielniami nakładają nutellę na kanapkę. Co to w ogóle jest? Jakiś robot ochronny, patrolujący, bo raczej nie odkurzacz.
И, и теперь.
<laughs> Ładnie do momentu.
Women. <laughs> Nie, o kurwa. A potem, gdzie jest zawór od wody? Nie wiem. Nie, nie! Landlord, landlord special. Nie mogę na to patrzeć. Mmm, mniam. <laughs> Jaka zazdrość. <laughs> Po prawdzie widziałem też wielu facetów, które robią, którzy robią identyczne rzeczy. A żeś kurwa Night Shadow wyciągnął mema sprzed dekady, dosłownie. Sprzed jedenastu lat, byku. Tu mogą być ludzie młodsi niż ten mem. <laughs>
Ay, papá.
Najbardziej mnie przerażają te nagrania, jak ludzie gotują coś w kuchni, <laughs> które po prostu wygląda, jakby tam coś umarło. Wielokrotnie. Jaki pamiętliwy. Może to znak dobrego mema. Moment, bo aż się wyłączyłem. Co on kurwa robił? <laughs> Tak, to ma sens. To, to, <laughs> jak się nad tym zastanowić, to to ma sens. Nie, nie chcę psalma. Ach, ten psalmik, cudowna gierka. Lecimy dalej. O kurwa mać. Ale piękne. K- praca kamery perfekcyjna. Ja się kiedyś obsrałem, jak hulajnogę chciałem kawałek przesunąć, jak zaczęła drzeć pizdę. <laughs> Okej. No widzisz, Majkis. Ludzie, jeszcze tylko dwadzieścia minut tego streama i będziemy na dwunastu godzinach.
Acá la municipalidad haciéndose cargo de, lo, de las mancanas que deja uno.
Przypomina mi się taka jedna noc w hotelu przed meczem charytatywnym na, na stadionie Legii, jak widzę takich najebanych ludzi w hotelu.
It's just a bit too light.
<gasps> Kurwa mać.
Dlaczego tak wielu ludzi urywa umywalki? Ale pojebane zadanie. <laughs> G T A. <laughs> O nie. Urzędnicza. <laughs>
Pezzo di merda.
Ja na P G A dwa tysiące trzynaście. Można tylko zaufać słowom Kupsona, ja nic nie pamiętam, kurwa. Wtedy nawet to nie był hotel, tylko jakiś taki, kurwa, pokój komunalny z jedną łazienką na piętro. O nie.
Preguntarle cómo está funcionando, si con normalidad, con demora.
Kurwa, no i co? Kroiłem kiełbasę i nie zauważyłem, co się w ogóle stało.
Pięknie, kurwa.
O Jezus Maria, Artur Hiszpan!
Pięknie.
Proszę pozdrowić cesarzową Tyś od bardzo, ale to bardzo starego widza, ale masz na myśli, że oglądasz od dawna, czy po prostu jesteś stary? Tak czy siak, dziękuję ślicznie za wsparcie i zdecydowanie przekażę pozdrowienia. Może nawet na żywo są one teraz widziane. Dziękuję ślicznie. Mmm. Volkswagen. Co on tam kurwa tak migał? Oho. Co teraz? Brak ustąpienia pierwszeństwa na rondzie? Aha, pojechał se kurwa do przodu. No cóż, świetna taktyka. A czy to nie jest to sławne rondo turbinowe, gdzie on z tego pasa powinien był tylko skręcić w prawo? Przejechać rodzinę, kurwa, czemu nie? Jeszcze wózek dla dodatkowych punktów przyjebać.
Hadunk.
Kokainą.
Dobrze, Miłosz, dziękuję, misiu. Oho. O kurwa! Trochę krzywo zamontowane chyba, czy mi się wydaje. Kaka kapi. Witam cię w Koczkodanie, dziękuję ci bardzo. Wcinam kiełbę z cebulą i chlebem przegryzam. I od razu można sobie spisać nazwę firmy, która to ma takich, o kurwa, dobrych kierowców. A mnie czkawka złapie, o ja pierdolę. Co to kurwa za dziwny rodzaj samochodu? Co to za ładunek tam był podpięty z tyłu?
Ło chuj! No kurwa, szczerze?
Chłop jest idiotą z tej straży.
Nie jestem pewien, czy tutaj nie byłaby wina straży. No ja rozumiem, że zapierdala na sygnale i mija samochody, ale przy tym moście to trochę pojebany pomysł.
Ja rozumiem sygnale, ale na jakiś szacunek do ludzi.
Stryk.
Zero widoczności. No można sygnał słyszeć, ale tego to się chyba nikt nie spodziewa. Bloody dwadzieścia jeden mechów, wasza szerokość, kurwa, co to jest za pozdrowienie? Dziękuję ci bardzo.
Hodung.
Excuse me, what the fuck, hamsterio. Witam cię w Koczkodanie, dziękuję bardzo za dołączenie do zielonych i witam Patera równie serdecznie. Dziękuję za dyszkę. Policja, prze... znaczy ten, z tego wozu przeprosili? Cóż no, chyba powinni byli. Co teraz? Chłop zacznie wyprzedzać i się kurwa wpierdoli w kogoś? I leci, kurwa jedzie!
Kokainą.
Przecież jakby ten żółty nie zjechał, to tragedia murowana. Jesus.
Rozrywkowe strefy ograniczone w dostępie oraz wzmocnione kontrole gości.
Dziękuję, dziękuję. Kontenery na odpady, no dobra.
Poza tym w czasie koncertu i po nim w porządku będzie pilnować kilkuset w mundurach, jak też po cywilnych przepisy będą obowiązywać między innymi podczas planowanych występów brytyjskiego zespołu Coldplay.
Co teraz? Aj, no to... Znalazłem się już parę w sytuacjach, w których naprawdę tak kurwa długo czekałem, żeby móc po prostu zawrócić albo skręcić w lewo, że podjąłem decyzję, nie, nie przyspieszyłem wystarczająco dobrze i po prostu wjechałem przed kogoś praktycznie. O, ja pierdolę. Potężna śmierć. Przecież to kurwa chyba tyle punktów, że prawko do wyjebania. Wyprzedzanie przed pasami nad podwójnej ciągłej. Powiem tak. Ja z moich lekcji jazdy pamiętam jedno. Jeżeli z daleka widzimy, że jest zielone światło na skrzyżowaniu, to już powinniśmy gdzieś wewnętrznie myśleć o zwalnianiu, jak nie w ogóle zwalniać. Ludzie widzą zielone i mają takie, o kurwa, fajnie, zielone, to jadę dalej z moją prędkością. Nie chuja, jak się świeci zielone, to oznacza, że może się świecić już od dobrej chwili i zaraz przestanie. Tam się musiał oczywiście włączyć. Kurwa, czy on tylko migał, czy też podziękował kulturalnie? On je ratatouille. No jakby ratatouille było złożone z tej e, kiełbasy oraz cebuli, to tak.
Hodung.
No kurwa baby. Ulica jest kurwa ich, dlaczego miałyby nie iść ulicą? Ja pierdolę. <laughs> Zero reakcji. Okej, ja rozumiem, że nie ma chodnika, ale bez jaj jest kurwa więcej pobocza.
Jesteś pojebany!
No kurwa, blady!
B L A D I trzysta trzydzieści osiem. dwieście złotych. Szkoda, że nie przedłużany.
Kurwa, jak kiedyś zrobię stream przedłużany, to rozpierdolicie mnie pewnie mentalnie. Jak nic, coś tak czuję. Ale musiałby to być stream przedłużany na zasadzie, że mam limit godzinowy i po prostu kolejnego dnia odpalam i jeszcze raz jakby od tego samego momentu licznika lecę. Tak mnie kiedyś jakby kusiło, żeby zrobić takiego przedłużanego streama. trzy tysiące złotych za godzinę przedłużenia. Nie mam pojęcia Sodexo. Aż tak się nie interesuję. O, ten kurwa też niezły agencik. Po co jechać?
Hodung.
Jedna z najlepszych porad, jaką dostałem na lekcjach. Jak nie wiesz, jak gdzieś jechać na rondach, na przykład bardziej skomplikowanych czy skrzyżowaniach, patrz kurwa na pasy. Nie, nie jest czerstwy, jest opieczony. Jest stostowany. <laughs> Ale naprawdę, w większości sytuacji wystarczy patrzeć. Pas, z którego się wyjeżdża, będzie miał pasy pociągnięte po prostu. I wystarczy skupić swój wzrok na tych pasach i się ich trzymać. Ten jaki skurwysyn mu zaczął hamować. Chleb suchy jak dla konia. Chleb jest chrupki z zewnątrz i miękki w środku. I to jeszcze domowego wykonania. A ten kurwa co robi? Na chuj się zatrzymał na środku. Niesamowici są ci ludzie. Wkurwiam się, zaczynam się wkurwiać. Laura, kiełbasa z cebulą. <laughs> Hmm. O nieźle go kurwa zadriftowało. Audi, naklejka T D I, wszystko jasne. O! Ja pierdolę. Wiecie co, kij z tym, kto podejmuje się takiego wyprzedzania, ale co z ludźmi, którzy jakby nagle, wiecie, orientują się? <laughs> Czekajcie, do czego był ten lewy pas tutaj? Co z ludźmi, którzy nagle są po drugiej stronie takiego, takiej interakcji? Aha. Zajął sobie z lewego pasa do skrętu w lewo, prawy pas na jednokierunkowy. Świetny plan. A wystarczy kurwa patrzeć na znaki.
Dwa pasy do skrętu, kurwa, w lewo. Ciekawe, który pas zająć po skręcie. Ohoho. Jakie trudne. Chyba zadzwonię do mamy. A tu co się odpierdala? Co on kurwa robi? <laughs> Musiał naładować zmianę pasa. Najpierw zawinąć na lewo, żeby jebnąć w prawo. Świetnie. Mógł, który chciał. No nie wiem, kurwa. Powiedziałbym, że jak są dwa takie pasy do skrętu, to powinno się zająć lewy.
Ah, sí, papi. Oh, papi. Mm, papi. Oh, hiya.
What the...
Oni-chan.
What the fuck, Staker?
Taker. tysiąc pięćset złotych. Smacznego Tivolt, właśnie wróciłem ze śniadaniem i z pytaniem, co tam dobrego pożerasz.
Ja pierdolę.
Jakie jest światło? Jakie jest światło?
Bloody trzy trzy osiem najpierw. Szkoda, że nie przedłużany. W ogóle chyba się wypowiedziałem, ale nie podziękowałem. Dziękuję ci, Bloody, ogromnie. I, i wierzę, że jest tutaj parę osób, które by mi rozjebały życie, gdybym zrobił przedłużany. Przynajmniej taki bez żadnych konkretnych zasad. I jedną z tych osób na pewno byłby Staker. Kurwa, właśnie wróciłem ze śniadaniem.
O jasny chuj, toż to laseraptor.
Nocna zmiana, czy po prostu jesteś w trybie nietoperza, tak jak ja przez większość życia? Ja pierdolę, tysiąc pięćset na budżet żelkowy. Chory człowieku. Dziękuję ci bardzo i przeogromnie. Co dobrego pożeram? Już pożarłem większość, ale to jest kurwa cebulka, e, ke kiełbaska, ketchup, musztarda, chlebek. Takie polskie śniadanie na kaca. Ale bardzo smaczne. <laughs> Dziękuję ci ślicznie i, i ogromnie pokłony wręcz wale.
Gracias.
I Lifik też.
Su apoyo significa mucho para mí.
Skoro już się pojawił. Pierwszy raz usłyszałem taką kwotę. To była druga okazja na tym streamie, żeby ją usłyszeć, ale nie zmienia to faktu, że bardzo mnie zaskoczyła. Dziękuję ci, Staker. I Mati, no idealnie dwanaście godzin w robocie na nocce w połączeniu z dwunastogodzinnym streamem, żeby się nie nudziło. Zaraz będziecie chcieli codziennie dwunastogodzinnego streama, bo macie na przykład, no mam teraz przez dwa tygodnie nocną zmianę dwanaście godzin, byku. Dałbyś radę codziennie robić dwunastogodzinnego? <laughs> Chyba by mnie pojebało. Dostałem takie wiadomości, a co ty kurwa myślisz, że dwanaście godzin to jest jakby dużo? No to, to twoja praca, zarabiasz pieniądze, co ty, jak ty możesz w ogóle, dlaczego nie robisz częściej dwunastogodzinnych streamów, jeżeli jakby ja zapierdalam codziennie po osiem dziesięć godzin, nie narzekam. Problem jest w tym, że po pierwsze robię sobie, co mi się kurwa żywnie podoba. Argument A. <laughs> I to ja ponoszę konsekwencje decyzji, które podejmuję. Jak czegoś postanawiam nie robić, chociażbym mógł. O.
Kokainą.
Po drugie, e, każdy, kto pracuje na etat, zdaje sobie sprawę, że e, Jak idziesz na osiem godzin do roboty, to nie jesteś osiem godzin non-stop w stanie ciągłej, nieprzerwanej, aktywnej pracy. Nie napierdalasz non-stop, jasne, są zawody, gdzie dokładnie tak jest. Ale jeżeli idziesz na osiem godzin do roboty, to najczęściej ile godzin zajmuje ci taka legitna praca, a ile to jest taki trochę idling, trochę takie nic nie robienie, pójdziesz sobie na kawkę, może coś tam popatrzysz, nie masz za bardzo zajęcia konkretnego, albo troszeczkę powoli coś robisz, więc tempo o połowę mniejsze.
Dong. Pięknie, kurwa.
Ze cztery godziny max pisze poważny.
Pięknie.
I jeszcze Bożydar wiesz czas elo, zaraz po szafkerze, ja gruszki jem smacznego, zjadłem sobie jakiegoś owoca, ale mam żelki troli. Dziękuję ślicznie Szafker i Bożydar też za stówę, za wsparcie budżetu żelkowego na trzydzieści, nie, dziesięć tysięcy paczek żelków. Domo arigato, bardzo miło, cieszę się. To tak sześć siedem. cztery godziny temu mnie wyjebali z pracy, gdzie robiłem osiem dziewięć bez przerwy, pięćdziesiąt pięć tygodni, smutny telefon dziś dostałem. Malutki siwy, no to pierdolnij se browara. Na razie se, się zrelaksuj, rozwiązaniami będzie się zajmował później. Krótko mówiąc, dwanaście godzin streamowania to jest dwanaście godzin non-stop robienia czegoś. Przynajmniej w mojej głowie. Nie potrafiłbym być jak niektórzy streamerzy, którzy, wiecie, robią streama sześciogodzinnego, ale jego połowa to jakiś film leci w tle. Oni siedzą po prostu cicho i go oglądają. Nawet słowa nie powiedzą, nic nie skomentują, nic nie zrobią. Dlatego nawet przecież jak teraz oglądam te filmy i wpierdalam te kiełbasy, to co chwilę robię przerwę, żeby skomentować filmik, który oglądam, a nie siedzę cicho i nie gadam. Maku, no bo są zajebiste, śmiej żelki soki, zwykłe i owoce leśne, to są najlepsze żelki na świecie.
No, kurde, teraz było widać.
dwanaście godzin aktywnego skupienia i ciągłego napierdalania, przynajmniej tak jak robię to ja, to moim zdaniem jest dużo. O kurwa.